Ej! To miał zjechać już.
No. A mówi, jeszcze Sabinę wezmę.
Tu, tu jest przygotowana już ekipa do zmiany, ale trzeci po prostu postanowił jeszcze jedno okrążenie zrobić. Czy to będzie to decydujące okrążenie? Dopiero dowiemy się za pięć godzin i czterdzieści pięć minut.
Ja w ogóle zjedzie dzisiaj.
Jakie mamy w ogóle nastawienie? Motoknury tutaj są nastawione na...
Trzecie miejsce minimum. Obecnie pozycja jest druga. E, Rokujemy. E, Musimy zajebać kostkę tym z K T M-ów. Wtedy będzie pierwsze.
I wyrzucić w las. <laughs> Niech szukają. Wiemy już, jaką mają taktykę. Przyjmujemy to bardzo rozsądnie. Pogoda się robi coraz lepsza. Ma coraz więcej padać. Dochodzi do zmiany.
E, podajcie.
Zostaje podana kostka. Kostka pomiarowa zostaje wrzucona do maszyny losującej. Bęben został zapakowany. Zmiana została dokonana bardzo dobrze.